Magda Gessler pokazała zdjęcie drugiej córki Małgorzaty. Tadeusz Muller zachwycony, a Lara? Kim są dzieci Magdy Gessler? Magda Gessler jest jedną z najbardziej charakterystycznych gwiazd polskiego show-biznesu. Zyskała sobie wierne grono fanów, ale ma również wielu przeciwników. Media z kolei interesują się nie tylko jej życiem zawodowym i poczynaniami w kuchennych rewolucjach, ale także sferą prywatną, którą ona zresztą także chętnie dzieli się w sieci. Gessler prowadzi aktywnie konto na Instagramie, które obserwuje ponad jeden milion osób. Co, jak na polskie warunki, jest dość sporym osiągnięciem. Takim sukcesem w mediach społecznościowych nie mogą się pochwalić jej dzieci. Lara Gessler obserwuje tylko dwieście sześćdziesiąt tysięcy osób, a syna, Tadeusza Mullera, zaledwie dwadzieścia osiem tysięcy. To właśnie na Instagramie Magda Gessler zrelacjonowała przebieg Wigilii. Do stołu zasiadła nie tylko ze swoim ukochanym Waldemarem Kozerawskim, ale również dziećmi oraz kilkoma innymi członkami rodziny. Restauratorka jest mamą Lary i Tadeusza. W przeszłości, dwa lata po urodzeniu Tadeusza, Magda Gessler była w ciąży z córką, Anną. Dziewczynka jednak niestety zmarła dwa tygodnie po porodzie. Lara urodziła się, gdy Tadeusz miał sześć lat. Kilka miesięcy temu restauratorka zyskała kolejną córkę. Mowa tu o żonie Tadeusza Mullera, Małgorzacie Downar. Choć oficjalnie kobieta jest jej synową, to, jak się okazuje, woli mówić o niej właśnie jako o córce. W święta zamieściła nawet jej osobne zdjęcie na Instastory, dodając rozczulający opis: moja jeszcze jedna córeczka. Tadeusz Muller i Małgorzata Downar pobrali się w czerwcu tego roku. Para urządziła kameralną ceremonię na Mazurach. O wybrance serca syna Magdy Gessler wiadomo, iż choć sama stroni od medialnego zgiełku, to show biznes nie jest jej obcy. W przeszłości pracowała dla Joanny Przetakiewicz, a konkretnie jej marki Lamania. Ma na swoim koncie także jej współpracę z Jessicą Mercedes. Małgorzata Downar jest także jej współzałożycielką agencji, która zajmuje się zarządzaniem biznesem. Być może teściowej, Magdzie Gessler, również doradza.